Kamila, a mogę u Ciebie zostać na noc? Mi chodziło, czy można nocleg tutaj mieć, czy załatwiacie nocleg?
Nocleg tak.
Nocleg tak. Kamila, a ile osób na tym noclegu? Ile osób tutaj się zmieści?
Zmieści się ze spokojem i z wygodą 12 osób, ale to też trochę zależy od warsztatów, bo jak mam warsztaty rozwojowe, czyli przyjeżdżają dziewczyny na jogę, to nie ma dla nich problemu, żeby spać na przykład na dostawce. Ja tych dostawek nie lubię, ale jest taka możliwość. Więc z komfortem 12, w mocnym przytulaniu się około 15 osób.
A powiedz mi jeszcze, jak z wyżywieniem?
Najlepiej. <laughs> Z wyżywieniem najlepiej. Gotuję ja, gotuje moja wspaniała koleżanka Luiza, która ma taką miłość do kuchni, że zawsze to wychodzi bardzo pysznie. Po ostatnim szkoleniu dowiedziałam się, że jestem zawodową babcią i nawet się za bardzo nie obraziłam na tą babcię, bo rzeczywiście smakowało i bardzo lubimy dogadzać kulinarnie wszystkim, którzy to są.
No to jest wygodnie, jest smacznie, jest pięknie i naturalnie.
Trzymaj. Gruszka dla ciebie. Bardzo proszę. Dobra gruszka?